Witam, ja jestem Fuskę.
Jakuba.
A to jest pierwszy odcinek naszej nowej serii.
Minecraft na modach.
Tak, będziemy tutaj modów używać, nie będzie to too many items, coś takiego. Ale
Będą to zaawansowane bardziej mody.
takie
Zobaczycie zaraz. Znaczy usłyszycie. I zobaczycie.
z linkami.
Chunks.
No.
Tak.
Dobra, weźmiemy.
No. Trochę to potrwa. Zrób cięcie.
Tak. Dobrze, jesteśmy po cięciu, widzicie, zamek się już zrenderował.
Za nami. Za plecami, dosłownie.
Wchodzimy do zamku, rycerza. No to co, podpisujemy kontrakt?
No jasne. Znaczy, coś może najpierw po chleb.
No właśnie, do naszego chlebowego. Dzięki. Farmer, here, take a bread.
Strach na tę grę. Nawet nie wiem po co w środku.
No. Nie wiem, czy zamieszkamy w zamku?
No.
Myślałem, że później takie te.
Dobra, jak chcesz.
Dobra, idziemy z tego zamku, tak po prostu chciałem wam pokazać.
10 minut będziemy nagrywać?
No.
No, taki króciutki odcinek. Mów, jakie mody są.
A właśnie, bym zapomniał, bo po raz pierwszym razie jak nagrywaliśmy, coś się stało, że nie wiem, z modem Herobrine, że nie odpalałem totemu, on się zaczął pojawiać.
Z modem Herobrine. O, trochę nas wystraszył.
Bo ona się przez...
Mnie wystraszył.
A więc tak, Rei's Minimap, to jest pierwszy mod, minimapka,
U góry po prawej stronie.
którą widać. The Elder Kingdoms, zamek, rycerze i w ogóle. Hero,
Gold coins i takie tam, czyli złote monety.
Hero, złote monety, Herobrine, legendarny Herobrine, zły i okrutny duch.
Albo jak tam kto woli.
Ten.
Optifines.
OPTI FINE mod, przybliżenie i zwiększenie FPS-ów. Oraz jeszcze, co tam było? Chyba wszystko.
What the fuck?
Jezus, kura, nie.
All day, all night, all day, all night.
Mam chlebek.
What the fuck?
Dobra.
To się wytnie.
Idziemy przez rzekę. No nie, dżunglę, jak ja tego nie lubię.
Tornado mod.
O właśnie, tornado mod. Jak widzicie, słychać wiatr tornado, ale przepraszam. Muzyka i dźwięki.
Dobrze. O, ocelocik.
Mi się nie chciało spawnować.
Ale wieje.
No, tornado chyba zaraz będzie.
Oby nie.
Tornado, wiatr dodaje ten moc i jeszcze liście spadające z drzew. To co wszędzie tak fruwa. Co zrobiłeś z tym modem? Herobrine?
Zobaczyłem, że max spawn 0 i mini spawn 0. To się w ogóle nie będzie spawnował.
Nie wiadomo.
Nie powinien.
Teraz się zespawnuje, dostanę zawału.
Kurde, coś się dzieje. Dobrze, jesteśmy po cięciu. Ała, głupi kaktus.
I zaraz będzie... Ała, głupia lawa!
Przeszliśmy całą dżunglę, więc idziemy dalej.
I tam gdzie zapadasz.
Nie wiem czemu, ale najbardziej boję się pustyni. Tylko że jak jest Herobrine włączony, to głównie on tutaj przesiaduje. A ten wiatr mnie wkurza. Mnie ciągnie. No zobacz.
Na F5 kliknij, żeby pokaż wszystkim ten. Tak od tyłu.
Brzydki z kim wiem. No wiem.
Dobra, przybliżył się.
Dobra, idziemy dalej.
Musisz chyba coś zjeść, bo wiesz, tam. Uuu, zniszcz piasek! I patrzcie na małą mapkę, będzie fajnie wyglądać. No, na małej mapce, świetnie wygląda.
Twoja ulubiona czynność.
No.
Nie, mój chlebek, który dostałem.
Już wiesz, czym ja się zajmuję, jak znowu mi się nudzi.
Nie, po co to?
Ej, podasz pod filmikiem mój serwer? Albo twój podaj.
Mój serwer, wiesz, co się chyba stało. <gasps> Wioska!
A wiem. A.
Niech będzie kowal.
Koło czego? Koło czego?
Jest, jest kowal.
Gdzie? Chyba nie ma.
Jest.
Aha, jest. No, na minimapce. Jest kowal. Świetnie. Wbijaj. Tu nic nie ma. Jest.
O!
O! Nieźle jak na pierwszy filmik.
Jeść w końcu coś chce. Szkoda, że to pustynia, byśmy mogli tutaj zostać.
<laughs> LOL! Trawa i liść. Spoko.
<laughs>
Ja bym się tu osiedlił.
Może to pustynia?
No to co?
Drzewa nie ma. Dobra.
Może chodź zamieszkasz.
Tu mamy w tą samą, tak teraz. O, jest drzewo blisko. Drzewo.
No, bagna.
Oj, no nie. Znowu tu kilof mamy, żelazo jeszcze trochę mamy.
O, zniszcz!
Chyba. O,
Jej.
no nie.
To też to zniszcz. No zniszcz. Jej. No. <laughs> Spoko. <laughs> Może być.
Dobra, idę do... Jak tam gdzie? A, dobrze. Zbiera drewno i idę.
Ej, wiesz co?
No.
Może chodź zrobimy cięcie przez no...
No.
O. Chodź zrobimy cięcie. Po prostu przez... Poczekamy na dzień znowu. Nowy. Co?
No dobra.
No. To róbmy cięcie. Ja chcę zrobić cięcie.
Ale poczekaj, bo widzisz, jeszcze jest czas.
Ja słyszę zombiaka.
Ja też parchoczę sobie.
Pewnie pod nami jest. Pod tobą.
Mam sami to wystarczy. Jej, ten wiatr mnie wkurza.
Ej, a masz moda ten...
Jakiego?
Jaki tam jest? Czy masz...
Rzemieślnictwa. Jej, cieszę się.
Jakiego masz moda jeszcze?
No i to wszystko.
A nie masz tego.
Czego?
No, czas nam się kończy.
O.
10 minut.
To jeszcze jest chwila.
Co? Dobra.
Tutaj wszystko jest.
Nie masz tego, co i ty można spełnić?
Dobra, wracam. Nie ma.
No.
Dobra, w takim razie jesteśmy w domku. Żegna się z wami Fuskę.
Kuba.
To był pierwszy odcinek naszej serii
W serii Minecraft. Jak to było?
Minecraft na modach.
Minecraft na modach. Właśnie.
W takim razie do zobaczenia. Cześć.
Cześć.